Jednym z zadań w Kotlin Dev Challenge, które odbywa się w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jest znalezienie prędkości jaskółki. Ale pytanie afrykańskiej czy europejskiej? No, to tym się dzisiaj zajmiemy. Spójrzmy na kodzik. Mamy zdefini- zdefiniowanego enuma, enum class bird. No i mamy tutaj bociana, papugę, jaskółkę, wróbla i kolibra. Mamy również zdefiniowaną mapę mówiącą o tym, jaki ptak z jaką prędkością lata. No i nie mamy tutaj zdefiniowanego, nie mamy zdefiniowanej prędkości dla jaskółki, ponieważ, tak jak Monty Python powiedział, nie wiemy, czy jest to jaskółka afrykańska czy europejska. Dlatego naszym zadaniem tutaj będzie dla każdego z tych czterech ptaków zwrócenie jakiejś prędkości, a jeżeli poprosimy o prędkość jaskółki, to mamy wtedy rzucić wyjątek. Czyli tak, dla każdego ptaka z tych czterech mamy zwrócić tę wartość, która jest w mapie, a dla jaskółki mamy rzucić wyjątek. Dobrze, to zacznijmy może od tego, jak rzucamy wyjątki w Kotlinie. No, robimy to po prostu throw exception, nie udało się. I jeżeli to sobie odpalę, to już będziemy mieć jeden test przechodzący, mówiący o tym, że ok, coś ma rzucać wyjątek, że wyjątek został rzucony, no ale jeszcze musimy zwrócić prędkość dla tych poszczególnych ptaszków. To w jaki sposób to zrobimy? Przychodzi nam tutaj enum. No to możemy sobie powiedzieć tak, when bird i dodać wszystkie branche po kolei i tutaj powiedzieć, aha, no to throw exception. OK. A dla tych pozostałych przypadków możemy dobrać się jakoś do tej wartości. No i możemy to zrobić ręcznie, ale możemy też użyć no już po prostu takiej metody get by key. No to to speed table get, kluczem tutaj będzie bird name. Tak, dla porządku możemy sobie jeszcze dopisać lowercase i zobaczmy, co tutaj zostanie wyprintowane. A tutaj jeszcze return zero zero, żeby było tak prawilnie. Zakomentuję i zobaczymy, jakie wartości tutaj nam wychodzą w tym princie. Jeszcze zamienię geta na taki access bezpośredni. OK, jest null. Bird name lowercase. Zobaczmy, jak wygląda bird name lowercase.
Wyprintuję sobie jeszcze to. I weszło nam faktycznie swallow do tego wszystkiego. A tutaj weszło nam hummingbird czterdzieści pięć, parrot czternaście i dwa i tak dalej, i tak dalej. Ok, więc mamy już pierwszy przypadek, że możemy zwrócić to. I jeżeli będziemy chcieli zwrócić to speed table o parametrze bird, bird to lowercase, no to to nam zwraca niestety double, który jest optionalem. No i możemy tutaj zrobić taki operator, że jeśli to będzie nullem, to w tym wypadku rzucamy exception. Odpalam jeszcze raz wszystko i oba testy już nam przechodzą. Tutaj zostało rzucone exception w momencie, kiedy weszła ta jaskółka, a dla każdego innego ptaszka wyciągnęliśmy jakąś wartość z mapy. To uwaga. Teraz, jak można by inaczej zamodelować całość tego zachowania bird? Możemy na przykład do tego enuma dodać wartość speed double, który będzie optionalem. No i tutaj będzie stork, czyli dwadzieścia jeden przecinek trzy. To nie są prawdziwe wartości, nie mają nawet jednostki. Ja sobie to wymyśliłem. Jaskółka jest null, sparrow siedemnaście przecinek dwa, a koliber być może szybko lata, <laughs> więc zobaczymy. Ok, więc w tym momencie, jeżeli ten enum byłby zamodelowany w ten sposób, to możemy od razu zwrócić speed bird speed albo rzucić exception. Ok, załóżmy jednak, że musimy użyć jakiegoś tego speed table. Pokażę jeszcze jeden przypadek, jeszcze, jeszcze jeden sposób, jak możemy to zrobić i użyjemy tutaj tego wyrażenia when, które było przygotowane. No i mamy tutaj stork, parrot, hummingbird i tak dalej, i tak dalej. No to całość tutaj musi być zwrócona. Zwrócimy wyrażenie z tego whena i to, co sobie teraz zrobimy, to te przypadki no, zmerge'ujemy ze sobą. Stark, parrot, stork, przepraszam.
to wtedy zwracamy bird speed. I tu możemy dać już podwójny wykrzyknik, bo przypuszczamy, że to nullem nie będzie. Alternatywnie też speed table z parametrem bird name lowercase. I też wykrzyknik, wykrzyknik. Więc jest kilka sposobów na rozwiązanie tego zadanka i posługiwanie się enumami w Kotlinie. Jeżeli podobają Ci się takie materiały, to zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę, odwiedź stronę Szkoły Kotlina, bo tam będzie się pojawiać jeszcze więcej ciekawych kotlinowych rzeczy. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.